Cześć, jest piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a my jesteśmy dzisiaj w Wiedniu. Przyjechaliśmy tutaj na jarmarki świąteczne. Mieszkamy w tej chwili w dzielnicy Seestadt, e, przy jeziorze Asperner. Z tyłu za mną to jest nasza kwatera. Tam na pierwszym piętrze mamy, y, lokum nasze, a tutaj znajduje się metro i fragment jeziora. Później zobaczymy też to jeziorko. A tutaj wejście do naszego apartamentu i widok z okna. A tu na wprost to takie podłużne to jest stacja metra. A tak wygląda osiedle, gdzie znajduje się nasza kwatera główna dowodzenia. Cisza, spokój, z tyłu jezioro. Wydaje się, że można tutaj bardzo fajnie odpocząć. I tutaj mamy jezioro, a tutaj mamy całe osiedle i dzielnicę Seestadt. A tak wygląda plan osiedla razem z jeziorem. Stacja metra. Magda gotowa do podróży i jedziemy do centrum Wiednia.
Donau Maria.
No i dotarliśmy na Mariahilferstrasse. Teraz będziemy w dół zmierzali w stronę Prateru. I pogoda nas dzisiaj oczywiście nie rozpieszcza. Ale cóż, zwiedzamy. Do boju.
Są i słynne kanapki Trześniewskiego. Idziemy zobaczyć.
Dreimal wilder Paprika.
Mamy pierwszy popas w takiej restauracyjce Trześniewskiego i tutaj sprzedają kanapki. Wzięliśmy pięć kanapek z różnymi pastami. Cena osiem pięćdziesiąt za pięć kanapek. A taki jest wybór tych kanapek. Magda, jak?
Pyszne.
No to degustujemy. Zaraz obok znajduje się konkurencyjna kanapkarnia. Troszeczkę inne te kanapki są, ale też wypasione.
Na innym chlebku. Tamte były na ciemnym żytnim, a te są chyba na bagietce. Tak. Tamte były wszystkie z pastami, a te są z pastami, wędliną i warzywami. Też wyglądają bardzo apetycznie.
Lideraś to słynna czekolaternia. O, może sklep z czekoladkami. Wchodzimy. No i z T K Maxa przegonił nas alarm pożarowy. Wszystkich wygonili. A my idziemy dalej wzdłuż ulicy. Mijamy takie piękne budynki właśnie. Jest masa sklepów, masa ludzi. Tutaj mamy świątecznie przystrojoną szybę wystawową. A pogoda dalej nas nie rozpieszcza. Cały czas leje deszcz. Widzę, że ten alarm tutaj na wszystkich budynkach. Idziemy dalej. Nie ma co, nic się nie pali. Jak w każdej odwiedzanej przez nas stolicy, nawet tutaj jest zielona ściana. Tam u góry w ogóle jest zoo.
A takie piękne budynki tutaj widzimy. No i dalej, dalej idziemy. No i tym sposobem doszliśmy do końca ulicy Mariahilferstrasse. Tutaj mamy przed nami Muzeum Historii Naturalnej. Widzimy, choinki sprzedają już na święta. A przed nami też jest Muzeum Leopolda. Tutaj i zaraz tam wejdziemy do środka, zobaczymy, jak wygląda dziedziniec tego muzeum. Teraz przechodzimy przez pasaż, który prowadzi do Muzeum Leopolda, ale tutaj też się znajduje wystawa Egona Schiele. To znany artysta, a tu Magda występuje. No i tak wygląda dziedziniec. Każde z tych przejść jest tak fajnie zdobione. I tu przechodzimy na kolejny dziedziniec. Szklana winda. Następne przejście do miejsc wystawowych, a my idziemy dalej. Tak wygląda wejście do Muzeum Leopolda. Tam u góry jest kawiarenka. Tutaj kolejny dziedziniec. Z przodu widzimy kolejne Muzeum Mumok. Wszystko już przygotowane na święta, choinki zabezpieczone na zimę, trawy. O, takie miejsce artystyczne, występowe. Szkoda, że taka pogoda dzisiaj niestety. No i z dziedzińca, gdzie są wszystkie muzea, znowu przechodzimy głównym wyjściem w stronę Muzeum Historii Naturalnej. Przed wejściem żeliwna makieta. Widzimy wszystkie, cały kompleks tych budynków muzealnych.
Pierwszy jarmark.
Znajduje się tu na wprost nas na placu. Naprzeciwko muzeum jarmark bożonarodzeniowy. Tutaj co mamy? Wino, tak?
Wszystkiego rodzaju poncze alkoholowe i wina grzane i poncze z różnymi rodzajami um, syropów. E, takie spiralki ziemniaczkowe.
Specjały serowe, salami.
Sery i wyroby z Włoch. Śnieżne kule.
Magiczne, magiczne kule.
Są też precle różnego rodzaju. Jabłkowy precel z nutellą, precel z czekoladą. Każdy po sześć euro. Tutaj mamy wejście właśnie do muzeum. A przed muzeum wszystkie stragany się znajdują. W drodze do opery miejskiej, tam właśnie widzimy Hofburg. Tutaj jest pomnik Goethego. A my już prawie dochodzimy do Stadtopery. No i tym sposobem doszliśmy do budynku opery miejskiej. No nie mogliśmy się powstrzymać, żeby tutaj wejść do foyer operowego. Operę można normalnie zwiedzać, my niestety nie mamy na to czasu tym razem, ale jest przepiękna. W tle słychać śpiewy operowe. Choinka rozstawiona, a tutaj jest wejście główne. Znacie te ciasteczka z Polski? No to macie ich więcej i jeszcze więcej i najwięcej. Sklep firmowy tych ciasteczek. Manner się nazywają. Jest ich po prostu najwięcej. No i dotarliśmy też do kawiarni Sachera. Tutaj jest hotel Sacher. A tutaj mamy kawiarnię Sachera, aczkolwiek ma bardzo złe opinie, jeżeli chodzi o torcik Sachera, więc nie będziemy tutaj próbowali. No i słonko wyszło, a takie są świąteczne przystrojenia budynków. A to wszystko znajduje się na tyłach opery przy ulicy Filharmonicznej. A my w ramach kącika kulinarnego idziemy na najbardziej znane wuszty wiedeńskie. Wzięliśmy najbardziej popularne tutaj kiełbasy z serem. Wygląda to w ten sposób. No i z musztardą oczywiście. Pani to przygotowuje. Wkłada, podgrzewa. Tak to wygląda. Magdusia już zajada. Smaczne? Tradycyjnie, jak w każdym odwiedzanym przez nas mieście, musimy też pójść do miejskiej informacji turystycznej.
A tutaj sklep z różnymi pamiątkami, czy też przyborami Gustawa Klimta. Mamy tutaj obrazy na wzór i podobieństwo, mamy różne kubki, szklanki, podkładki, co tylko można sobie wymyśleć, obrusy i różne inne gadżety. Dotarliśmy do Stephanplatz. Tutaj mamy katedrę. Zaczyna się ściemniać, tu mamy jarmark. Miliony ludzi, a my jeszcze idziemy się trochę przejść, zanim tu wrócimy całkiem wieczorem. A my tymczasem zmierzamy prosto do delikatesów. To najbardziej wypasione delikatesy w całym Wiedniu. Julius Meinl. Idziemy tam na małą kanapeczkę. Chodźcie z nami. Wiedeńczycy po pracy prosto przychodzą na poncz noworoczny i świąteczny, który jest właśnie tutaj sprzedawany. Stoją, piją, rozmawiają. Dzisiaj jest piątek po południu, przed weekendem.
No a my wcale nie jesteśmy gorsi od Wiedeńczyków, też pijemy poncz i to nie byle jaki, bo to jest poncz klubu Lions. No generalnie jest tak jakby bogato. Burberry, Fendi, Gucci.
Hello. Can I get apple strudel to go? Only inside. Okay, so then large portion, please. Large. Thank you. Chyba są śliwki.
Czyli to jest omlet cesarski z śliwkowym, gorącym sosikiem.
Gorący.
Będziemy tego kosztować. Niestety pan nam nie chciał sprzedać apelstrudla, bo musimy tam odstać w bardzo ogromnej kolejce.
Na wynos.
No ale skosztujemy tego.
Która w miarę szybko idzie, no bo tam, tam ludzie się...
No ten naleśnik cesarski wygląda w ten sposób. Magdzie bardzo smakuje.
Aha.
Ludzi tu stoi, a zobaczcie, jaka tam jest kolejka. Do tej kawiarni właśnie.
Chyba rzecz. Najlepszy, jaki jadłam w życiu.
Ja już wiem, czemu to było takie pyszne. Zobaczcie, ile tam masła jest. To wszystko jest na takiej ilości masła smażone. No a tak wygląda cała ta cukiernia. Oczywiście można też kupić co? Apelstrudel. I tu jest. A tutaj kolejka do Cafe Central. Ludzie stoją godzinami, tylko żeby tam wejść. Kawiarnia.
Każdy zaułek, w który wchodzimy, jest przepięknie przyzdobiony świątecznie. I prawie wszędzie są kawiarenki. Muszę przyznać, że już sam nie wiem, który to jest jarmark bożonarodzeniowy. Po prostu gdzie wejdziemy, w którą byśmy uliczkę nie poszli, to dochodzimy gdzieś do jakiegoś jarmarku albo pasażu, gdzie wszystko jest pięknie wystrojone i sprzedawane. Jest jakaś karawana tutaj. Ludzie stoją, piją poncz, a my się kręcimy. Idziemy zobaczyć, co tu jest jeszcze. Nie wiem, co to jest, ogród botaniczny, czy gdzie myśmy tutaj znowu weszli. Tu jakieś dzieła sztuki sprzedają. Tutaj jest pełno kwiatów. Pani ma różne rzeczy do wystroju wnętrza. Tu piękna choinka stoi. To jest chyba kawiarnia albo restauracja, albo nie wiem, co to jest. Tak żeśmy tu weszli, no i idziemy zobaczyć. Jakiś taki zakątek z kwiatami. Znaczy z kwiaciarniami. Ale też jest restauracyjka. Teraz jesteśmy na Altweiner Markecie bożonarodzeniowym. No i oczywiście tu, jak na każdym innym, poncz, pajda ze smalcem, owoce w czekoladzie. Kilkadziesiąt metrów dalej Weihnachtsmarkt Hof. Pewnie się nie będzie różnił od wszystkich pozostałych, no ale skoro zaliczamy je po kolei, to, to trzeba. A tu takie dorożki jeżdżą.
Tak żeśmy zmarzli, że nie mogliśmy się oprzeć. Oczywiście obydwa są bezalkoholowe, jeden jest jabłkowy, drugi pomarańczowy. I w ten sposób będziemy się rozgrzewali. Na zdrowie!
Podświetlone pięknie. Widać to? Przepięknie.
No i na zakończenie dzisiejszego dnia został nam jeszcze do zobaczenia jarmark na Stephansplatz pod katedrą. Nie zakładam, żeby się bardzo różnił od wszystkich pozostałych, które żeśmy dzisiaj widzieli, no ale jest w bardzo uroczym miejscu. Zobaczcie sami, jak jest pięknie katedra oświetlona. A my wchodzimy w ten tłum i oglądamy jarmark. W tym całym zamieszaniu udało się jeszcze do katedry wejść. Więc wchodzimy, tam jest msza, więc nie wolno.
Ten to eight. All right. Might close at eight.
Now Friday. Well, I'll see you guys the next Friday. And listen, if you want to bring your cousin afterwards to dinner, why don't you tell him to meet us?